Dzień dobry Państwu, nazywam się Radosław Mazur i przedstawię, jak poprawnie wykonać zadanie zatytułowane Identyfikacja typu inhibicji reakcji enzymatycznej oraz wyznaczanie stałej inhibitorowej KI. W materiałach, które Państwo uzyskali, które Państwo otrzymali w trakcie wykonywania pracowni finału Olimpiady Biochemicznej, znajdował się arkusz z danymi liczbowymi, w których w pierwszej kolumnie było stężenie związku X, w kolumnie drugiej stężenie początkowe substratu, a w kolumnie trzeciej szybkość początkowa reakcji. Dane te są niejako pogrupowane w 5 oddzielnych grup, które różnią się stężeniem związku X. I aby rozwiązać poprawnie zadanie, w pierwszym kroku należy określić, jaki mamy rodzaj inhibicji w naszym badanym układzie doświadczalnym i w tym celu należało wykorzystać metodę lineweavera-burka, która umożliwia wyznaczenie parametrów kinetycznych Km i Vmax, wykorzystując równanie proste Y równa się AX plus B, w której mamy zależność stężeń odwrotności szybkości początkowej reakcji od odwrotności stężenia początkowego substratu. W pierwszym kroku należy obliczyć odwrotności stężenia początkowego substratu 1 nad S0 oraz odwrotności szybkości początkowej reakcji 1 nad V0. Po obliczeniu odwrotności możemy przystąpić do określenia punktów przecięcia się prostych czy do określenia parametrów funkcji y równa się ax plus b, czyli obliczenia współczynnika kierunkowego prostej a oraz punktu przecięcia z osią rzędnych, czyli parametru b. W tym celu należy wykonać wykresy lineweavera-burka dla każdego stężenia związku X.
I aby było to bardziej czytelne, dla każdego stężenia związku X wykonam oddzielny wykres. Mamy wykreślone wykresy Lineweavera-Burka. Następnie, aby uzyskać wartości parametrów A i B dla prostej, musimy dodać linię trendu do równania Lineweavera-Burka i wyświetlić równanie na wykresie.
Dla pierwszego stężenia związku X, czyli stężenia zerowego, wartość równanie prostej wygląda w następujący sposób. Program Excel niejako domyślnie zaokrągla do czterech miejsc po przecinku. I w tej chwili wykonam takie dopasowanie prostej dla pozostałych stężeń związku X. Po wyznaczeniu wszystkich równań prostych możemy bezpośrednio z tych równań odczytać wartości współczynnika kierunkowego prostej A oraz wartość przecięcia się prostej z osią rzędnych. I to jest jeden ze sposobów na uzyskanie tych parametrów. Można zastosować również funkcję regresji liniowej w Excelu, która nie generuje wykresu, a jedynie wartości liczbowe. I pokażę tutaj Państwu na jednym przykładzie, jak należałoby to wykonać. Czyli zaznaczamy znane Y, czyli pierwszy zakres danych.
Wpisujemy wartość logiczną prawda, ponieważ chcemy mieć wartość z parametru b. Chcemy mieć również statystykę. I mamy w tej chwili wygenerowane tylko wartość współczynnika kierunkowego A prostej. Jeżeli chcemy wyświetlić współczynnik B, należy zaznaczyć obszar 10 komórek, kliknąć przycisk F2, a następnie użyć kombinacji klawiszy Ctrl-Shift-Enter. I w tej chwili pojawiają się wartości liczbowe i te wartości należy zaokrąglić oczywiście do 4 miejsc po przecinku, tak jak wskazuje polecenie. Można to zrobić ręcznie, czyli na przykład zawęzić obszar, zakres wyświetlenia do 4 miejsc po przecinku i widzimy, że w przypadku stężenia x równego 0 milimoli ta wartość jest równa takiej samej wartości jak uzyskanej bezpośrednio z wykresu. W zasadzie jest to ta sama funkcja. Drugą opcją zaokrąglania jest użycie funkcji zaokrąglającej, gdzie podajemy wartość, którą chcemy zaokrąglić i liczbę cyfr, do jakiej wartości należy zaokrąglić. Tu mają Państwo wartość wyliczoną przez funkcję regresji liniowej, a tu już jest wartość zaokrąglona z wykorzystaniem zadanej liczby miejsc po przecinku. I to samo możemy zrobić dla wartości współczynnika b. Już w tej chwili skopiowałem sobie, aby nieco przyspieszyć to nagranie, skopiowałem wartości współczynnika kierunkowego oraz wartości przecięcia z osią rzędnych, czyli z osią Y. Skopiowałem wartości współczynnika A i współczynnika B. Na podstawie tych dwóch wartości możemy obliczyć punkty przecięcia się osi, punkty przecięcia się prostej z osią X oraz z osią Y.
W przypadku przecięcia się z osią Y są to dokładnie te same wartości, tylko zmieniła się dokładność w zaokrąglenia w zadaniu 1,2, czyli w wyznaczaniu punktów przecięcia i parametrów kinetycznych należało przecięcie wyznaczyć z dokładnością do 3 miejsc po przecinku. Aby obliczyć przecięcie z osią x, należy wyznaczyć miejsce zerowe funkcji, czyli będzie to wartość minus parametr b dzielony przez wartość współczynnika kierunkowego a. I uzyskaliśmy wartości, które należy zaokrąglić. Ja użyję do tego funkcji zaokrąglającej. I następnie z tych punktów przecięcia należy obliczyć wartość Km, Vmax. Wartość Km to jest odwrotność, znaczy przecięcie punktu z osią x informuje nas o wartości minus 1 nad Km. Czyli aby obliczyć wartość Km, musimy zmienić znak i podzielić uzyskany wynik przez 1. W przypadku wartości Vmax, aby ją obliczyć, należy wiedzieć, że przecięcie prostej z osią Y to jest wartość 1 nad Vmax. I uzyskaliśmy zestaw parametrów, które należy zaokrąglić do dwóch miejsc po przecinku.
Ja tutaj jeszcze raz przenoszę wyniki z powyższej tabelki, natomiast tutaj będę zaokrąglał wartości Km i Vmax do dwóch miejsc po przecinku. I to jest prawidłowe rozwiązanie zadania 1.2. Na podstawie zmian parametrów kinetycznych w obecności związku X widzimy, że nie zmienia się wartość Vmax, natomiast wzrasta nam stała Michaelisa. I jest to charakterystyczne dla inhibicji kompetycyjnej lub inhibicji, inaczej zwaną inhibicją współzawodniczą. I to jest koniec części zadania 1.2. W ostatnim zadaniu, zadaniu 1.3, należało wyznaczyć wartość stałej inhibitorowej Ki. We wstępie do zadania mieli Państwo podaną informację, że aby wyznaczyć wartość stałej Ki, należy wykonać w przypadku inhibicji współzawodniczej, bo taką mamy w zadaniu, należy wykonać wykres wartości KMP w zależności od stężenia inhibitora. Wartości KMP to są pozorne wartości stałej Michaelisa i tak są określane te wartości w obecności inhibitora. Czyli w tym musimy wykonać kolejny wykres, który będzie stężenie związku X w zależności od wartości KMP.
I aby odczytać wartość Ki, należy dopasować linię prostą, czyli określić równanie prostej równa się y równa się ax plus b, opisaną przez zależność KMP od stężenia inhibitora, i przecięcie linii prostej z osią x odpowiada wartości minus Ki. Uzyskaliśmy wartości współczynnika A i współczynnika B. I na podstawie tych dwóch wartości możemy obliczyć wartość Ki. Tu już widać z wykresu, nawet bez obliczania, że jest to wartość prosta przecina się z osią x przy wartości minus 1, czyli wartość Ki będzie równa 1. Ale żeby zrobić to już matematycznie, należy policzyć miejsce zerowe tej prostej. Uzyskujemy wartość minus 0,997. Należało zaokrąglić ją do jednego miejsca po przecinku. Uzyskujemy wartość minus 1, czyli wartość Ki wynosi 1. I aby poprawna odpowiedź na to zadanie to podanie równania prostej, czyli y równa się podanie wartości Ki równym 1 oraz jednostki milimole. Na osi x mamy stężenie milimolarne, więc taka też również będzie wartość jednostki stałej inhibitorowej Ki. I to jest prawidłowa odpowiedź na zadanie.
Zadanie 1.3.2. Natomiast w zadaniu 1.3.1 poprawna odpowiedź to była odpowiedź A. Przy wyznaczaniu czy przy rozpoznawaniu typu inhibicji, jeśli chodzi o różne typy inhibitorów, wykresy Lineweavera-Burka warto wykonać w jednym polu roboczym. Wtedy też nawet bez obliczania parametrów kinetycznych jesteśmy w stanie określić, z jakim typem inhibicji mamy do czynienia. Tutaj mamy dane, które przed chwilą również wyznaczyłem. Widzimy, że wszystkie te proste przecinają się w jednym punkcie z osią Y, czyli mają takie same wartości Vmax, natomiast mamy zmieniające się wartości Km, czyli tego bezpośrednio z wykresu również nam wynika, że mamy do czynienia z inhibicją współzawodniczą. Czyli jeszcze raz prześledzając cały arkusz, w pierwszym kroku należało wykreślić odwrotności stężenia początkowego substratu i odwrotność szybkości początkowej reakcji. Następnie wykonać wykresy i określić równania prostej, którą można dopasować do punktów eksperymentalnych. Można to wykonać za pomocą opcji linii trendu dla wykresów, bądź też funkcji regresji liniowej w programie Excel i uzyskanie wszystkich parametrów, czyli współczynnika kierunkowego oraz przecięcie z osią rzędnych, oczywiście podane w odpowiednim i prawidłowym zaokrągleniu, są odpowiedzią na zadanie 1.1. W zadaniu 1.2 należało obliczyć punkty przecięcia z osiami układów współrzędnych oraz na podstawie tych punktów określić wartości parametrów Km i Vmax. Oczywiście również prawidłowa odpowiedź zależy od podanej i uzyskanej dokładności oznaczania, dokładności wykreślania danych punktów. I w trzecim kroku należy określić stałą inhibitorową danej reakcji. Aby prawidłowo wykonać tą część zadania, trzeba prawidłowo Prawidłowo wskazać typ inhibicji, czyli inhibicję kompetycyjną czy też współzawodniczą, wykonać wykres zależności pozornych stałych Michaelisa od stężenia początkowego związku, od stężenia związku X i na tej podstawie określić równanie prostej, które opisuje te wartości liczbowe i z równania prostej obliczyć jej miejsce zerowe, które następnie służy do wyznaczania wartości stałej inhibitorowej Ki. Proszę Państwa, na tym koniec. To było rozwiązanie zadania dotyczącego wyznaczania typu inhibicji reakcji enzymatycznej oraz wyznaczania stałej inhibitorowej Ki. Radosław Mazur, dziękuję Państwu za uwagę.